Od ponad sześćdziesięciu lat produkujemy niezmiennie najbardziej wytrzymałe wygrodzenia bezpieczeństwa do stref produkcyjnych, ale także do magazynów, do automatycznych magazynów, a także pod produkcję deweloperską do garaży, komórek lokatorskich oraz boksów rowerowych. W tym roku przygotowaliśmy absolutny hit targów I T M, a mianowicie strefę crash testów, partnerską strefę, którą tworzymy z sześcioma partnerami, którzy też tutaj są obecni, opowiadają o swoich produktach. Natomiast to, co postanowiliśmy pokazać pierwszy raz w ogóle w historii targów i w historii polskich testów, jeżeli chodzi o testy uderzeniowe, to na żywo, co półtorej godziny, każdego dnia targów pokazujemy test wytrzymałości uderzeniowej, który widzimy za moimi plecami, naszych paneli. To, o czym mówimy i to, jak bardzo stawiamy na bezpieczeństwo, to jest absolutna prawda, bo tutaj na żywo testujemy nasze panele i ich wytrzymałość na uderzenie zgodnie z normą i z dyrektywą maszynową. Cel tych pokazów jest taki, że od samego początku Troax głosi hasło, że zabezpieczamy procesy, czyli procesy produkcyjne, automatyzacji, robotyzacji, ale przede wszystkim zabezpieczamy ludzi. Takie zdarzenia, które tutaj pokazuję uderzające w panel pendulum, na co dzień mogą wydarzyć się w fabryce. Może to być robot, może to być jakaś część, element maszyny, który przez przypadek w jakiś sposób wydostanie się z niej i uderzy. I istnieje ogromne ryzyko, że zniszczony panel po prostu uszkodzi osobę, która akurat za tym wygrodzeniem się znajduje, przechodzi, czy też no, całe, całe rzędy osób, które pracują powiedzmy na jakichś liniach odkładczych za maszynami. Więc my tutaj pokazujemy absolutnie y, prawdę o tym, że nasze panele wytrzymują uderzenia, wytrzymują uderzenia do dwóch i pół tysiąca dżuli. To, co widzimy tutaj, to jest stukilogramowy ciężar, który z prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę rozpędza się z wysokości trzech metrów i uderza w ten panel z siłą między tysiąc sześćset a dwa i pół tysiąca dżuli, więc jest to ogromna siła. I no, dodać należy, że nie ma innego producenta paneli na świecie, paneli wygrodzeniowych, który odważyłby się pokazać takie testy.
W tym roku Troax Safety System Poland obchodzi swoje dziesięciolecie. Od dziesięciu lat już niezmiennie opowiadamy o tym, jak ważny jest człowiek dla nas w procesie produkcji i jak bardzo stawiamy na bezpieczeństwo i na najwyższą jakość, jeżeli chodzi o wygrodzenia do maszyn. No i w tym roku zostaliśmy uhonorowani e, złotym medalem targów. Kapituła, sąd konkursowy e, zagłosował e, na system wygrodzeń Troax zgodny z dyrektywą maszynową i, co trzeba dodać, już przygotowany na najnowsze rozporządzenie do dyrektywy maszynowej, które wejdzie w życie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. My już dzisiaj jesteśmy na to gotowi i w związku z tym też no, miłym uwieńczeniem dziesięcioletniej pracy na rzecz bezpieczeństwa na liniach produkcyjnych i bezpieczeństwa przede wszystkim ludzi na tych liniach jest ten oto złoty medal, który wczoraj odebraliśmy z rąk kapituły grupy M T P. Troax Safety System Poland przede wszystkim zabezpiecza życie i zdrowie ludzkie, ale także skupia się na prawnym bezpieczeństwie zgodnym ze wszystkimi możliwymi przepisami, które obowiązują w zakresie bezpieczeństwa maszyn i osłon stałych.